Witam. Oto przed Wami rozdział trzeci książki pod tytułem Doktor Murek zredukowany. Gdziekolwiek jesteście, cokolwiek robicie, dziękuję za słuchanie tego audiobooka. A teraz przejdźmy do konkretów. Życzę miłego słuchania. Rozdział trzeci. Pani Bożyńska spojrzała na siostrzenicę podejrzliwie i wypuszczając nosem kłęby dymu powiedziała bez nacisku. Nie chciałabym cię martwić, droga Niro, ale o tym panu Junoszycu słyszałam bardzo rozmaite zdania. Rozmaite? Zatem i dodatnie. Cóż, kochana ciociu, to już dobrze. Ludzie o nikim życzliwie nie mówią. Tak, kochanie. Jednak dobrze jest wiedzieć przynajmniej coś o człowieku, którego się przyjmuje. Sama rozumiesz, że żadnej z moich przyjaciółek nie wystarczy mgliste określenie pan, który robi interesy. Nazwisko ma przyzwoite, ale na Podolu, o którym wspominał, nikt Junoszyców nie zna. Nira znowu zerknęła na zegarek i wstała zniecierpliwiona. Ach, ciociu, więc poproś go o przedstawienie dowodów osobistych. Powtarzam ci, że u nas przyjmowany był w najlepszych domach. Sama zresztą powiedziałaś, że jest bardzo dobrze. Nie zaprzeczam. A i tu, w Warszawie, nie brak mu stosunków, pierwszorzędnych stosunków. Zresztą, czyż się wprasza do cioci domu? Jeżeli się nie podoba... Nie podoba mi się, przerwała pani Bożyńska, ta żarliwość, z jaką go bronisz. Bynajmniej nie żarliwość, po prostu jestem zdenerwowana. Miał być przed ósmą, a już jest kwadrans po. Obawiam się, że, że przeciąga mu się ta konferencja. Nim pani Bożyńska zdążyła wypowiedzieć nową uwagę, zjawił się lokaj i oznajmił, że przyszedł pan Junoszyc. Wszedł swobodnym krokiem, jak zawsze dystyngowany, w pysznie skrojonym smokingu. Pani zechce wybaczyć, zwrócił się elastycznym ukłonem do pani Bożyńskiej, że porywam jej siostrzenicę. Panna Chorzeńska była tak rozrzutna, że obiecała mi osłodzić moją starość tego wieczoru i pozwolić mi pokazać się w teatrze w jej zachwycającym towarzystwie. Mówił po francusku, gdyż w tym domu, o czym wiedział, języka polskiego używała tylko służba i czasem Nira. Jestem przekonana, odpowiedziała pani Bożyńska, że nie zostaną później państwo zbyt długo na kolacji. Panno Niro, Junoszyc skłonił głowę, będzie tak, jak pani rozkaże, ale nie ośmieliłbym się być winowajcą w oczach pani Bożyńskiej. Bardzo słusznie, przytaknęła pani Stefania. Mam dziś wieczorem kilka osób na brydżu i zależy mi na tym, by moja siostrzenica wróciła najdalej o pierwszej. Dobrze, ciociu, nadstawiła jej policzek do pocałunku Nira. Termin będzie ściśle dotrzymany, powiedział na pożegnanie Junoszyc. Od ogrodu saskiego powiał wiatr zapachem młodych liści. Chodniki były zapchane tłoczącą się publicznością. Jezdnią mknęła rzeka samochodów. Junoszyc zatrzymał się na rogu i otworzył drzwiczki taksówki.
Wsiadaj, powiedział krótko i rzucił szoferowi. Hotel Śląski. Gdy wóz ruszył, Nira chwyciła go za rękę. Co ty ze mną robisz, Koki? Co ty ze mną robisz? Przez dwa tygodnie nie napisałeś ani słowa. Myślałam, że oszaleję. Oszalałaś naprawdę, odpowiedział gniewnie. Diabli wiedzą, co tobie może strzelić do głowy. A cóż ja zrobiłam, przestraszyła się. Jesteś paradna. Mobilizujesz całą Warszawę, dzwonisz do wszystkich moich znajomych, podnosisz alarm, narażasz mnie na śmieszność. I to wtedy, kiedy ja nie mogę pokazać się we własnym mieszkaniu, bo zależy mi na tym, by myślano, że jeszcze nie wróciłem z Wiednia. Koki, przepraszam, bardzo przepraszam, przytuliła się do Nira, ale ja tak strasznie, tak strasznie tęskniłam. Więc tęsknij na zdrowie, tylko do ciężkiego diabła nie psuj mi moich interesów. Jeżeli, jeżeli tak dalej będzie mi nie szło, gotów jestem uwierzyć, że tego pecha to ty mi przynosisz. Koki, jęknęła. Wysiadaj, odburknął. Taksówka stała przed małym hotelikiem przy ulicy Skośnej. Duży, brudny pokój na pierwszym piętrze, pomimo otwartych okien, dusił zapachem stęchlizny. W sąsiednim numerze jakaś kobieta wybuchała paroksyzmami kaszlu, w przerwach obrzucając kogoś przekleństwami. Na stoliku rozłożony był papier z resztkami bułek i szynki. Pusta butelka od koniaku, druga do połowy wypróżniona i trzy kieliszki były świadectwem niedawno skończonej przekąski. Na łóżku leżała wspaniała waliza z krokodylowej skóry, na nocnej szafce takiż neseser. Musiałeś tu się zatrzymać? Ze zdumieniem zapytała Nira. Przecież nie zrobiłem tego dla przyjemności. A tam, na szucha. Tam czeka na mnie ten amerykański idiota, zaśmieci mi całą garsonierę. Co noc wraca urżnięty w sztok i żyga na moje dywany. Jeżeli do wtorku nie uzyskam zezwolenia na bezcłowy wwóz tych jego zakichanych maszyn, bydle pójdzie do prokuratora. Ale ty masz szansę, zapytała Nira. Mam? Guzik mam. Jenoszyc kopnął krzesło, które omal nie wywróciło się. Mam w kieszeni fałszywą studolarówkę, te dwie walizki i ciebie. Niezły bagaż, co? Zaśmiał się, zaklął i wyciągnął na kanapie. Nira wciąż stała oszołomiona. Nawet nie odczuła obelgi. Jej myśl z wytężeniem pracowała nad jednym. Jak mu pomóc? Przecie, gdy wyjeżdżał, bez chwili wahania zastawiła swoje futro. Gdyby sprzedała popielicę, mogłaby za to sprawić sobie pelerynkę z pięknych srebrnych lisów. Wiosna tego roku była późna i każda przyzwoita kobieta, jako tako dbająca o swój wygląd, nie pokazywała się na mieście bez futrzanej pelerynki, bez dwóch spiętych lub chociażby jednego lisa. Takie efektowne rozszerzenie ramion zwężało biodra, wysmuklało sylwetkę, a owalowi twarzy i głowie dawało niezastąpione tło.
Codziennie wracając z biura, Nira rozpaczliwym spojrzeniem obrzucała mijane kobiety. W samym biurze na trzydzieści z górą pracownic ona jedna nie miała nawet najskromniejszego lisa. Prawie wszystkie zarabiały nie więcej niż Nira, dwieście z czymś złotych miesięcznie. Można jeszcze było zrozumieć to u mężatek lub u tych panien, którym wiek i uroda umożliwiały otrzymywanie drogich prezentów. Był jednak i mocno starszawe i jędzowate paniusie, utrzymujące się wyłącznie z pensji, a i te jakimś cudem umiały tak ułożyć swój budżet, że starczyło im na futra. Nira o pożyczeniu od ciotki Stefy nie mogła marzyć. I tak ledwie tam wiązano koniec z końcem. Rodzice od lutego zdobyli się na przysłanie pięćdziesięciu złotych, a wiosna jak na złość ciągnęła się bez końca. Wiadomość o przyjeździe Junoszyca napełniła Nirę otuchą. Była pewna, że interesy powiodły mu się i że nie sprawi mu kłopotu wykupienie choćby tylko popielic. Zabrała nawet kwit lombardowy ze sobą. Tymczasem on sam jest w najgorszej sytuacji. Z niepokojem przyglądała się jego pięknej twarzy. Wargi ułożył jakby do gwizdania, gładkie, wspaniałe czoło zarysowało się lekką bruzdą między brwiami. Im dłużej przyglądała się mu, tym bardziej ustępowały obawy i zwątpienia. Wierzyła? Nie, nie. Wiedziała, że ten człowiek, że taki człowiek przegrać nie może. Była pewna, że pod tym czołem nieustannie pracuje potężny, precyzyjny mózg, że tysiące myśli przesuwają się niestrudzenie, aż nagle dadzą olśniewające skojarzenie. Jakże to dobrze znała. Wówczas usta rozsuną się w półuśmiechu, podniosą się opuszczone powieki i oczy błysną decyzją. Jej nie powie nic, ale już w następnej chwili siada do telefonu czy do biurka, zaczyna działać, a później, gdy szeregiem niezawodnych posunięć zrealizuje plan, potrafi całą rzecz tak opowiedzieć. Przysiadła na brzeżku kanapy i delikatnie, wstrzymując oddech, zaczęła wodzić wargami wzdłuż brwi. Zwykle lubił to i Nirze zdawało się, że tą pieszczotą bierze jakoś bodaj najmniejszy udział w jego myślach. Teraz jednak odsunął Nirę zdecydowanym gestem. Dajże spokój z tym lizaniem się, powiedział szorstko. Nie jestem usposobiony, że też te kobiety nie umieją nigdy wyczuć nastroju. Nie wiedziałam, że i od innych musisz się opędzać, odsunęła się Nira. Muszę. Wiem, że mnie zdradzasz, starała się mówić cicho, by nie dostrzegł jej podniecenia. Junoszyc ziewnął. O, zdradzam. Nie, to niemożliwe, chwyciła go za ręce. Niemożliwe, zgodził się obojętnie.
Przywarła ustami do jego warg. Koki, mój Koki, powtarzała wśród pocałunków. Ożeń się ze mną, błagam cię, ożeń się. Przecie ja ci nie będę żadnym ciężarem, będę pracowała, będę ci pomagała i przysięgam ci, nie będę zazdrosna. Pod pocałunkiem uczuła, że jego usta uśmiechają się. W oczach jednak błysnął gniew. Koki, dodała jeszcze nieśmiało i umilkła. Zamęczysz mnie, zanudzisz, odezwał się znużonym głosem. Już ci dwa razy mówiłem, że nie mogę, nie chcę i nie ożenię się z tobą. Nie cierpię żadnych obowiązków. Po co mi u diabła ciężkiego małżeństwo? Więc mnie nie kochasz, zawołała porywczo. Kocham. I co z tego? Gdy się kocha, to się chce mieć tego kogoś na własność. Junoszyc skrzywił się. To też i mam ciebie. Takie widywanie się ukradkiem zaczęła, lecz przerwał jej, wpadając w słowo. Mnie zupełnie wystarcza. Moja droga, żenić się powinni tacy ludzie jak ten twój narzeczony. Jakże mu tam Murek? Cóż z nim? Jeszcze jest w Warszawie? Ach, nic mnie to nie obchodzi. Jest, zdaje się. Dostał jaką pracę? Nira wzruszyła ramionami. Czy ja wiem? Zdaje się, że wziął się do handlu. Do handlu, zdziwił się Junoszyc. Na tym to on nic nie zrobi, to cymbał. Zapukano do drzwi. Numerowy oznajmił, że przyszedł jakiś pan i pytał o pana Junoszyca. Zgodnie z zastrzeżeniem portier powiedział, że nikt taki tu nie mieszka, ale ten pan pomimo to kazał poszukać i powiedzieć, że ma certyfikat. Junoszyc zerwał się z kanapy i kazał natychmiast wprowadzić owego pana. Nira musiała stanąć przy oknie i odwrócić się do pokoju plecami. W szybie widziała odbicie małego, eleganckiego jegomościa, który szybko wręczył Junoszycowi jakieś papiery. Zamienili przy tym kilka krótkich zdań i interesant wyszedł. Na twarzy Junoszyca nie znalazła żadnej zmiany. Stał i spokojnie przeglądał papiery. No, powiedział wreszcie, chociaż to się udało. Udało się? Hm, drobiazg. Kilkanaście tysięcy, ale i to dobre. Uniknęłaś przykrej historii. Masz szczęście. Ja? Zdziwiła się. Aha, musiałbym cię narazić na towarzystwo tego amerykańskiego szympansa. Tego, któregoś umieścił w swojej garsonierze? Tak. No, popraw kapelusz, jedziemy na kolację do Bristolu. Musiałabyś go zabawić przez kilka dni i natchnąć ochotą do dłuższego pobytu w naszej pięknej stolicy. Chyba nie wyobrażałeś sobie, że zgodzę się na taką rolę. Wstydź się, Koki. Wstydzę się, ale wyobrażałem, zaśmiał się wesoło. Zarzuciła mu ręce na szyję. Ten jego cynizm działał na nią jak wzrok węża, przejmował wstrętem i obezwładniał.
Wchodząc na salę restauracyjną, przypomniała sobie z dotkliwą wyrazistością brak wymarzonej pelerynki z lisów. Było sporo znajomych Junoszyca, który kłaniał się z tym swym pańskim wdziękiem na prawo i na lewo. Imponował jej właśnie tym kontrastem świetnej dżentelmeńskiej powierzchowności i brutalnej siły wewnętrznej, nie liczącej się z niczym i z nikim. W niektórych spojrzeniach i ukłonach dostrzegała maskowaną niechęć lub ostentacyjną powściągliwość, lecz wyraźnego lekceważenia nikt nie ośmieliłby się mu okazać. A co sobie o mnie myślą, mawiał Junoszyc, to mam w nosie. Stolik, przy którym siedli natychmiast, został otoczony przez nadskakującą służbę. Wiedzieli, że będą drogie napoje i dania, że kapnie suty napiwek. Na reprezentację Junoszyc nie żałował pieniędzy. Ludzie muszą wiedzieć, że się komuś powodzi, twierdził, jeżeli mają go szanować. Przy kawie zapalił cygaro i przyjrzawszy się Nirze powiedział. To dobrze, że wyglądasz tak mm, skromnie. Niech wiedzą, że bywam z kobietą z towarzystwa. Jednak przydałoby ci się jakieś futro. Skończę z tym amerykańskim durniem i kupię ci coś ładnego. Przecie wiedziała, że on sam o tym pomyśli. Jakże mogła go nie kochać? Do stolika przysiadł się jakiś chudy blondyn w binoklach. Junoszyc przedstawił go półgębkiem i z tego wywnioskowała, że to ktoś podrzędny, tym bardziej, że podczas rozmowy nie wymienił też jej nazwiska, co robił chętnie, ilekroć zależało mu na danym człowieku. Z reguły przechodzili przy obcych na pan i pani. Blondyn mówił o jakimś zakwestionowanym zapisie hipotecznym, o kaucji w związku z dostawami i prosił Junoszyca o zainteresowanie się tymi sprawami. Do podobnych rozmów Nira była przyzwyczajona. Ilekroć znaleźli się w kawiarni czy restauracji, zawsze ktoś się przysiadał do stolika lub odwoływano Junoszyca do telefonu. W trakcie rozmowy padło kilka nazwisk, a po jednym z nich Junoszyc zwrócił się do Niry. Czy w domu pani ciotki nie bywa prezes Holbein? Nie, chyba nie. Jak on wygląda? Bardzo gruby, sepleni i nosi okulary. Nie, na pewno nie znam, potrząsnęła głową Nira. Junoszyc zamyślił się. A może ktokolwiek ustosunkowany w zakładach przemysłowych Rono? Kto tam jest? Serkowski, Wundt, Jagodziński, szybko odpowiedział blondyn. Okazało się jednak, że u pani Bożyńskiej żaden z wymienionych nie bywa i Nira żadnego z nich nie zna. Gdy blondyn pożegnał się i odszedł, Junoszyc zaczął bębnić palcami po stole. A, brak mi wielu ludzi. Mógłbym sporo fajnych rzeczy przeprowadzić, gdybym bliżej znał takiego na przykład Holbeina albo chociaż Jagodzińskiego. Patrzyła na nie wzrokiem winowajczyni. W jego słowach wyczuwała niezadowolenie. Po długiej pauzie Junoszyc nagle zapytał. W sumienności nie ma zmian?
Nie, przynajmniej ja o żadnych nie słyszałam. Wciąż siedzisz w dziale korespondencji. Tak. Mieli mnie przenieść do rachuby, ale okazało się, że moje języki obce są podobno niezastąpione i dyrektor Lender nie chce mnie puścić. Junoszyc pogwizdywał pod nosem i niespodziewanie powiedział. To nonsens, marnowanie czasu i możliwości. Jakich możliwości? Posłuchaj, Niro, zarabiasz coś trzysta złotych. Znacznie mniej. Właśnie, czyś ty nigdy nie pomyślała, że w tymże towarzystwie asekuracyjnym jest droga do wcale dobrych dochodów? Dla mnie? Dla ciebie bardziej niż dla kogo innego. Jesteś ładna i masz masę wdzięku. Dziękuję. Zarumieniła się tak, jakby nigdy i od nikogo podobnych komplementów nie słyszała. Co prawda Junoszyc nie mówił ich nigdy, nawet przed trzema laty, gdy go poznała podczas krótkiego pobytu w Warszawie i gdy starał się ją zdobyć, nie posługiwał się w tym celu prawieniem komplementów. To nie leżało w jego typie. Wiedziała, że mu się podoba. Chciała wierzyć, że ją kocha, lecz on sam o tym nie mówił. Ona zaś na tym jednym punkcie nie wyrzekła się wobec niego swoich ambicji i wolałaby umrzeć, niż dopytywać się o to. Musiał zauważyć jej rumieniec i zmieszanie, lecz ciągnął dalej tym samym tonem. Masz prezencję, formy, umiejętności konwersacji. Na dziesięć metrów pachnie od ciebie arystokracją w najlepszym znaczeniu tego słowa. No i nazywasz się pierwszorzędnie. Wszystko to zatem jest pewnym kapitałem, którym można, a zatem trzeba wyzyskać. Jestem pewien, że otrzymawszy twój bilet wizytowy i relację o twoim wyglądzie, żaden mężczyzna nie pomyśli, żeby odprawić cię z przedpokoju. Do głowy mu nie przyjdzie, że jesteś agentką asekuracyjną. Więc ty chciałbyś, Koki, bym została agentką? Przeraziła się. Chciałbym, ależ to okropna praca, chodzić po mieszkaniach. Po pierwsze, nie widzę w tym nic okropnego. To raz, panie z najlepszego towarzystwa pracują dziś po sklepach. Po drugie, zarobisz na tym pięć razy więcej niż siedząc w biurze, a poza tym nie chodzi tu w ogóle o pracę ani o ubezpieczenie od apopleksji różnych pierników, lecz o nawiązanie z nimi znajomości. Niczego więcej. Ot, zwyczajna znajomość, najwyżej lekki flircik. Chodzi o to, by taki facet nabrał nadziei, że z czasem przy pewnych staraniach może spodziewać się powodzenia u ciebie. Nie ma starszego mężczyzny dobrze sytuowanego, który by się nie skusił taką perspektywą. Znam ich dobrze. Popisanie się romansem z młodą i ładną panną z towarzystwa toż to więcej warte dla takiego typa niż wygrana na loterii. No i popisanie się przed samym sobą, odzyskanie nadwątlonej wiary we własne męskie uroki. W miarę jak Junoszyc rozpalał się do projektu, Nira była coraz zimniejsza. Czuła tu coś obrzydliwego.
Nie sądzę, powiedziała, bym swoim sposobem bycia umiała dać komuś wrażenie, że jestem gotowa na każde skinienie palcem. Bo i nie trzeba dawać żadnego wrażenia, skrzywił się. Nie znasz ludzi. Już sam fakt, że taki jegomość widzi ponętny obiekt w roli agentki, wystarcza. Będzie przeświadczony, iż kosztem ubezpieczenia się zyska jej skłonność. Każda kobieta, którą warunki ekonomiczne stawiają w zależności od mężczyzny, wywołuje w nim najdalej idące nadzieje. Nie potrzebujesz robić w tym kierunku specjalnych wysiłków. Wystarczy, jeżeli po niejakich certacjach przyjmiesz propozycję przejażdżki samochodem lub kolacji w dobrym lokalu. Ale po co? Bądź cierpliwa, zmarszczył brwi. Po to, że przy pierwszej sposobności poznajomisz mnie z takim gościem. Mój kuzyn, pan Junoszyc. Oto wszystko. Nira uśmiechnęła się melancholijnie. Nie wydaje mi się to wszystko szczególnie zachęcające, a mnie wydaje się bardzo dobrym pomysłem. Poza tym wątpię, by dyrekcja zechciała powierzyć mi agenturę. O to się nie bój. Zaraz jutro lub pojutrze wpadnę do was i pomówię z twoim dyrektorem. Odmówi. Junoszyc zaśmiał się. Bądź spokojna. Mnie nie odmówi. Mam ja na niego pewien haczyk i on o tym doskonale wie. Przed pierwszą Nira była już w domu. Junoszyc uparł się, by ciotce Stefce dotrzymać słowa. Zjawienie się siostrzenicy pani Bożyńska powitała zadowolonym uśmiechem. Rzeczywiście było kilka osób. W gabinecie grano w brydża. Piąta wychodząca, pani Szczaniecka, która z nudów przeglądała już od godziny stare ilustracje, jedna para broniła Robra, przyjęła zjawienie się Niry z zachwytem i Nira musiała ją bawić sprawozdaniem ze sztuki, na której nie była. Te ciotczyne brydże, powtarzające się po dwa i trzy razy na tydzień, gromadziły najczęściej to samo towarzystwo. Kilka pań z plutokracji i zubożałej arystokracji, wszędobylskich i rozplotkowanych, wypalających moc papierosów i wałkujących plotki publiczne i prywatne i stosunkowo niewielu mężczyzn. Byli to przeważnie cudzoziemcy, dyplomaci, starsi panowie reprezentujący różne egzotyczne republiki, kończący w Warszawie swój lekki, błyskotliwy żywot spędzony smakowicie i dostatnio na koszt owych republik, których obywatele dla dodania blichtru swym przedstawicielom musieli się wyrzec luksusu noszenia butów i używania mydła. Oprócz tych wyszlifowanych starych próżniaków i darmozjadów bywali też i młodzi dyplomaci, początkujący karierowicze. Ci przez odwiedzanie pani Bożyńskiej zaspokajali swe poczucie obowiązku dyplomatycznego, nawiązując tak zwany kontakt z miejscowym społeczeństwem. Młodzi mogliby być zabawni, gdyby nie ich ustawiczny strach przed ewentualnością większych wydatków czy wyższej przegranej w brydża.
Nie dorobili się jeszcze przyzwoitych poborów, a ich pensyjki z trudem wystarczały na opędzenie kosztów reprezentacyjnego wyglądu. Pannie Chorzeńskiej przyglądali się łakomie, lecz żaden z nich nie ryzykował żadnych awansów. Rewanże za skromne zresztą przyjęcia zbywali kwiatami lub zaproszeniami na większe herbatki w poselstwach czy ambasadach. Starsi ich koledzy z tytułu swoich stanowisk rozporządzali już konkretniejszymi dowodami wdzięczności. Mogli sprowadzać wina, perfumy czy pończochy bez cła. Permanentny bridge ciotki Stefy i zbierające się na nim towarzystwo było podobno przyczyną rozwodu pani Bożyńskiej z mężem. Pan Bożyński nie nazywał przyjaciółek żony inaczej jak stare gitary, przyjaciół wałkoniami za cudze pieniądze, a bridge'a piekielną Katarynką. Mieszkał na Wspólnej i prowadził w domu biuro pośrednictwa sprzedaży majątków ziemskich, przy czym wiodło mu się nie najgorzej, dzięki licznym pokrewieństwom i stosunkom w różnych stronach kraju. W każdym razie starczało na wypłacanie renty byłej żonie. Mieli troje dzieci. Najstarszy Wojciech, na złość matce, jak twierdziła, został inżynierem i, co gorsza, zamiast wejść do któregoś z pułków kawalerii, uzyskał przydział do saperów. Jego batalion stał o kilkadziesiąt kilometrów od Warszawy, lecz Wojtek przyjeżdżał rzadko, dość jednak często, by swym wyglądem i dezaprobującą małomównością utrzymywać matkę w stanie trwałej niechęci do siebie. Wysoki i zgrabny ubierał się u jakiegoś małomiasteczkowego krawca i mundur oficerski wisiał na nim workowato. Od czasu zainstalowania się na Królewskiej Niry, która widocznie mu się podobała, zaglądał częściej, lecz nie przestał milczeć ani nie zaczął dbać o swoją powierzchowność. Nirze kiedyś zwierzył się, że pracuje nad jakimś wynalazkiem, o czym nikt nic nie wiedział. Młodsza o dwa lata od Wojtka Krystyna mieszkała z ojcem, dokąd się przeniosła po trzyletnim, niefortunnym pożyciu małżeńskim ze słynnym bokserem Kruszyną. Ich mezalians w swoim czasie był głośnym skandalem, który Kryśce nie opłacił się zupełnie. Najmłodsza Mika, niebrzydka mała blondyneczka o filigranowej figurze i jasno-niebieskich oczach, po skończeniu klasztornej pensji za granicą mieszkała przy matce w roli panny na wydaniu. Cicha i anemiczna, tak przez wzgląd na usposobienie, jak i na zdrowie, była rzadkim gościem w salonie, wcześniej kładąc się spać i wcześnie wstając. Rankami chodziła na studia malarskie. Wieczory spędzała w swoim pokoju pełnym sielankowych akwarel i atłasowych poduszek. Nie lubiły się z Nirą i unikały się wzajemnie, chociaż nigdy nie zamieniły nie tylko najmniejszego przykrego słówka, lecz ani nieprzychylnego spojrzenia.
Nira nie mieszkała u ciotki za darmo. Za pokój i utrzymanie oddawała więcej niż połowę swojej pensji. To dawało jej poczucie niezależności i prawo przyjmowania własnych znajomych. Nie było ich zresztą wielu. Najczęściej zaglądała nowa przyjaciółka i koleżanka biurowa pani Lechowska, rozwódka ocierająca się o żydowsko-polską arystokrację. Nira lubiła ją za jej spryt, dowcip i cynizm. Drugim gościem był Junoszyc, trzecim i ostatnim z częstszych Murek.